Jego serce na każdy dzień. Jak się poświęcasz dla świata? Skoro świat przemówi, ty mu natychmiast posłusznym się stajesz, tak że nic cię powstrzymać nie może. Na głos świata poświęcasz swój pokój, radość, swoją wolę, wszystkie pragnienia, a czasem nawet i życie. Dlaczego w ten sposób nie słuchasz Boga, kiedy objawia ci swoją wolę? Czemu w ten czas tylko trudno ci i niemożliwe jest posłuszeństwo? Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.